Hejka, witaj w moim skromnym sklepie z biżuterią. W czym mogę ci pomóc? Jak najbardziej mamy takie rzeczy. Czyli interesują cię perełki. Słuchaj, mamy wiele pereł. Pierwsza rzecz to jest cudowny naszyjnik z perłą morską z Morza Czerwonego. Wspaniale się prezentuje na szyi. Proszę bardzo, spróbuj. Mogę ci pomóc jak najbardziej. O, dobrze. I jak? Tutaj lusterko jest, można się przyjrzeć. I słuchaj, ja myślę do tego jeszcze bransoletka, proszę bardzo. Też perłowa, żeby było do pary. Spróbuj sobie na rączkę. Okej. Bardzo dobrze to wygląda. Mamy też jeszcze inny naszyjnik z perłami. Tylko te perły są już nieco tańsze, bo to nie są prawdziwe perły. To jest jakieś chińskie główienko, ale też możesz przymierzyć jak najbardziej. Spróbujmy. No, jak? Tamte lepsze, zgadza się. Zgadza się, zgadza się. Dobrze, czyli będzie to i to. No to to będzie osiemset tysięcy złotych. Można kartą, proszę przyłożyć. Dziękuję. Do widzenia. Nara. Dzień dobry. Czego szukasz, chłopcze? Mamy taką też pankową biżuterię. Interesują cię ćwieki, kolce, oczywiście. Bransoleta z ćwiekami tego typu. Proszę bardzo, proszę sobie założyć. Możesz sobie sam założyć. I jak? Za mało ostre ćwieki są, kurde, dobrze, to w takim razie może taka. No to już bardziej kłuje, proszę poczuć. Prawda? Proszę założyć. Proszę spróbować. Tak.
Proszę pokazać mi faktycznie, tutaj zapięcie jest zepsute, nie zauważyłem tego. Ej, to mogę ci to sprzedać za pół ceny. Czyli zamiast dwieście złotych to sto złotych. Myślę, że okazja jest. Dokładnie. I mogę też dorzucić za pół ceny choker. Tutaj kolce są naprawdę bardzo ostre. Jak człowiek się nadzieje, to... Inoros. Czujesz to? No ja mam za zbyt, zbyt szeroką szyję, żeby to sobie założyć, ale u ciebie będzie chyba idealnie. Dobra, zobaczmy. Jak? Już zdejmę, bo faktycznie dusi. Czyli co będzie ten choker? I ta bransoleta, tak? Super. No to do widzenia. Dzień dobry. Co chcesz? Jesteś gejem? To dobrze. Bo mamy akurat łańcuch gejowy, L G B T-owy taki do spodni, tęczowy. Można go też nosić jako naszyjnik, jak to lubi. Proszę spróbować sobie te spodni. Dobrze. To pasuje jak ulał. Świetnie. I mamy te, mogę też zaproponować w takim wypadku taką, takie gejowe bransoletki. Tutaj są takie tęczowe wzory. Biała i czarna. Najlepiej kupić w zestawie. Przepraszam. Proszę, tak to się prezentuje. Jak to weźmiesz do tego łańcucha, to ci za pół ceny to. Tak. Czyli co, podoba ci się? Super. Tak, do, do spodni mamy jeszcze inne rzeczy. Mamy na przykład... Chwila. O. Taki breloczek do spodni. Ptak Angry Bird. Jak się tutaj wciśnie, to on będzie ćwierkotać bardzo złośliwie. Więc to może być idealna broń na homofoby. Można do spodni sobie przypiąć. Też można sobie przypiąć takiego oto byczka. On wydawał dźwięk, jak się go dotykało, ale przestał z jakiegoś powodu.
Mogę też zaproponować coś takiego do świeci w ciemności. Też do spodni można sobie przypiąć albo do kluczyków. Tak. No i to też jest super do spodni. Dobra. Czyli weźmiesz sobie bransoletki, łańcuch i ptaka. Tak. To będzie dwieście pięćdziesiąt złotych. Kartą czy gotówką? Gotówką, dobrze, to proszę mi dać. Już tutaj wkładam do kasy. Do widzenia. Dzień dobry. W czym mogę pomóc? E, mamy, mamy kryształy, mamy też takie uduchowioną biżuterię. Tak, tak, dobra. Chwila, chwila. To tak, kwarc. Oczywiście mamy kwarc. Kwarc różowy naszyjnik. Piękny. To też taki jest złoty wzór takiego drzewka figowego. Proszę przyłożyć, założyć sobie. No pięknie to wygląda. Eee, mamy też oko proroka oczywiście. Teraz to jest modne oko proroka, proszę bardzo. Oj, oko, tak z tej strony. Piękne. Ręcznie malowane. I mamy też oczywiście bransoletkę z okiem proroka. Mogę to zaprezentować. Działa ochronnie na wszystkich narcyzów, socjopatów i zjebów toksycznych. Odstrasza. Na komary też działa, odstrasza także w lato. I mamy też fajną bransoletkę z ametystem. To też działa właśnie na wzmocnienie tarczy energetycznej i wzmaga intuicję. Więc mogę taki zestaw zaproponować biżuterii uduchowionej za sto pięćdziesiąt złotych. To jak będzie? To super, to gotówką, kartą, kartą. Proszę przyłożyć. Super. No to ten. No to do widzenia. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Okej, złota biżuteria mamy. Złoto, złoto, chwila.
To jest zarąbiste. pięćdziesięciokaratowe złoto. Jest to naszyjnik warstwowy. Tylko trochę mi się rozwarstwił. Skomplikowane to jest. Tak, tak, tak to powinno być. O. Jest to jeden naszyjnik, ale rozwarstwiony. Więc tak jakby kilka naszyjników w jednym naszyjniku. Proszę to przyłożyć sobie. Założyć. No, jaśnieje pani, jaśnieje. Naprawdę. No to jest drogie, to tysiąc pięćset złotych kosztuje. Ale coś tańszego, chwila, chwila. Bo to mogę też taki, o, naszyjniczek tańszy. To będzie za pięćset złotych, to jest dwustokaratowe, e, dwudziestokaratowe złoto. Tylko to jest z krzyżem, nie wiem, czy pani jest tutaj wierząca. Ale nawet jeśli nie, to i tak można oczywiście krzyż nosić, to jest jak najbardziej legalne. Też taki warstwowy, tylko lżejszy. No też to wygląda całkiem zajebiście. Dobra. Taka oferta jest. Dobra, ja mogę zobaczyć, czy coś jeszcze tutaj złotego będzie. Chwila. Bo widzę, że pani wymagająca. Proszę dać mi moment. O, tak. Tu mamy jeszcze złote, tylko tak, to jest naszyjnik. Nie, to nie jest... Boże, się związało. Więc tak, dwie rzeczy mam. Jeden taki zwyczajny naszyjnik złoty, trzydziestokaratowy za dwieście pięćdziesiąt złotych. Fajny. Nie za ciężki, nie za lekki, taki umiarkowany. Na każdą okazję idealny. Tak. I tutaj jeszcze jest łańcuch do spodni złoty, też fajny. Za trzysta pięćdziesiąt złotych. Może sobie pani spróbować to teraz przypiąć do spodni. A ja w tym czasie zobaczę, czy mamy jeszcze coś. O proszę, mamy jeszcze. On jest dosyć ciężki z kłódką. No on jest bardzo drogi, akurat osiemset złotych, bo to ma aż siedemdziesiąt karatów. Bardzo zajebisty.
Ale za drogi, tak. Ale fajny naprawdę. Dobrze, czyli to będzie ten naszyjnik. W takim razie pojedynczy. Łańcuch do spodni też? Nie, czyli tylko ten. Dobrze. Kartą gotówką. Proszę przyłożyć. Naszyjnik jest pani. Dobra. Dobra. To do widzenia. Dzień dobry panu. Co będzie? Biżuteria w kolorze czarnym. Czarna biżuteria. Dobrze, to będzie wyzwanie. No więc tak, mam taki czarny naszyjnik z krzyżem. Taki emo naszyjnik z krzyżem. Proszę spróbować założyć go. Nie, też myślę, to nie to. To nie to. Ale mamy taki warstwowy naszyjnik. Za, naprawdę zarąbisty, wspaniały. Proszę tylko zobaczyć, jak to wygląda. Tak to się zakłada. I to wygląda zjawiskowo. Taki gotycki naszyjnik. Zjawiskowy. No, pasuje to panu, do pana stylu. To co, będzie coś takiego? Dobra, to będzie za dwieście złotych. Gotóweczką można, tak, proszę. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Kurwa, zmęczyłem się. Idę na przerwę. Jak się podobał filmik, to łapka w górę. A jak się nie podobał, to łapka w dół. Do widzenia.